Cześć widzowie! Dzisiaj nagrywamy już drugi raz. To około już trwa pół godziny nagrywanie tych dwóch filmików, ponad pół godziny. Więc za nasze starania proszę zostawić subskrypcję i lajka. Kto ma proszę... Zabrakło mi już słów. Dobra, nieważne, przechodzimy do filmu.
Tu, bo ja nie mogę tam lecieć, bo ja mam zadanie z Robertem, żeby ja to zrobić. Nie chcę go robić teraz tam.
A, dobra, na potwornej? Potwornej?
Bo ja będę miał, jak spotkam chłopa, to będzie wiadomo. Dobra, to pod jeden?
Zabijesz go? Bo ja...
To pod tu.
Zabij go. Dobra. Ja sobie wziąłem...
A chłop się zabił z wysokości. Chłop się zabił z wysokości, więc GG. Bro.
Aha.
GG, bro.
Dobra.
GG.
Jakby co, to boss sobie jedzie.
Ogromny GG.
O, mam tutaj jego ity nawet. Znaczy nie ity, tylko mac. Sobie wezmę.
Ja sobie tutaj zbieram itmy. Jest, na razie jest dobrze. Mogę nawet powiedzieć. Przepraszam was. Bardzo. Mam nadzieję, że to wytniesz.
Nie potrafię jeszcze. Tak bardzo. O! Ale spokojnie.
Co tam?
Snajperka epicka.
A, fajnie.
A to będą ładne headshoty jeszcze dzisiaj.
Dobra, kurde, ja muszę jakąś potę, bo po raz drugi spadłem z tego samego miejsca, na tą samą wysokości.
Dobra, to tak. Dawaj, ja bym nam polecał już lecieć. A, właśnie, ja to zadanko jeszcze odhaczę.
Nie, ja nie mogę lecieć na Megalodona, nie mogę nawalić chłopów na Megalodona.
Wiem.
To jest problem.
Mi nie chodzi o Megalodona. Po drugie to ja mam chłopa chyba.
Ja idę znaleźć sobie leczenie, bo ja mam mało.
Dwóch chłopów mam. Dwóch chłopów, pomóż.
To źle nawet. Ale ja mam HP. To też
Chromopunk z poprzedniej rundy, który był tak zlagowany.
poprzedniej rundy?
No, chyba. Bo to był Chromopunka. Dobra, to sobie szybko zniszczymy. Ej, gdzie chłop? Ziomek, gdzie ty? Nie no. Gość ewidentnie gdzieś tutaj.
Ja mam dwa Stefany. Ja mam dwa Stefany. Ja mam dwa Stefany. Przesadziłeś. Ty też Stefan przesadziłeś? Stefany zabite. Dobra, S. Mam dwa kile.
Dobra, ja szukam swoich w ogóle, bo...
Kolejne działa bardzo dobrze.
Oni gdzieś... Gość gdzieś tutaj mnie zwiał. Po prostu.
A ja mam sobie dwie kile.
Ej, chłop.
Ale bambol. A ja mam dwa free. Też. A że aż tam chłop powędrował, dobra. No to nawet mam fajny lód.
Gdzie? Ej,
Pa, chłop powalony. Aż tutaj dotarł. Dobra.
ja idę z nim.
Dobra, ja biorę nitro.
Ja lecę na drogę.
No to dawaj, ja już tam... Ja tylko sobie odhaczę to zadanko, bo mam tutaj to z znacznikiem.
To ty bierz sobie auto, ja biorę inne auto i idę. A, szybko.
Dobra. A, dobra.
To mój przód.
Chłop chyba, albo bot.
No jasne.
Bot.
O, ej, o, super. No dobra, dobra, to chodź, ja biorę medalion.
Dwa boty. No dobra.
Ja biorę medalion w ręku.
Po prawej ciebie śledzą.
Nie. Wiem, wiem, wiem właśnie.
Im na mnie jadą. No świetnie.
Dobra, nie martw się, zabijemy ich.
Ta, tylko że ja ugrzęzłem w jakiejś totalnej dziurze. Mam tych chłopów obok siebie. Centralnie obok siebie.
A ja stamtąd jadę, no to problem. Weź poleć ze mną, bo ja tylko mam chłopów.
Nie mogę, Paweł. Na razie co to nie mogę. Jak oni wejdą do samochodu, to ja im to wysadzę.
Ej, anonimowy zabije anonimowego. Ja mam. W sensie, tak jak było pokazane.
Blue Pizza zabija anonimowy.
No, ej, było u ciebie pokazane, że anonimowy zabija anonimowy?
Nie, Blue Pizza zabija anonimowy. Dobra, ja biorę jakąś furę, tam gdzie rzuciłem C4.
Ale innych...
Teraz jadę tam do ciebie. Bossa to tych ludzi to podłożę po prostu. Safe ma być otwarty.
Ja biorę medalion, bo ja tutaj wjeżdżam w te kółka.
Dobra. To ty nawet możesz sobie brać cały nitrodon, bo mam tutaj przypał lekki.
No ja też mam przypał, ja będę miał przypał.
Dobra. Ja sobie będę stamtąd patrzył ze snajpy.
Dobra, ja już mam bossa. Ogólnie.
Dobra, ja już ci lecę pomóc.
Z tą gównianą ringu śramą, która mi ciągle...
Iż.
Ja ją zniszczę chyba solo. Tak, zniszczę ją sam. Sekundę. Ile? Mam... Nie, to jest bot. Dobra, teraz nie mogę być głupi. I muszę zniszczyć te boty. Muszę zniszczyć te boty. I szybko, szybko, revive, revive, revive. Revive, revive, revive. Błagam, błagam. Nie, nie, niech te chłopy tutaj sobie idą stąd. Te chłopy nie mają prawa tu wejść.
<clears throat>
Jeszcze, że czekaj, ja biorę szampana i stąd uciekam. Uciekam, ja stąd uciekam. Ty bierz medalion, ty bierz mityka.
Wziąłem właśnie.
Dobra? Bierz mityka, ja idę, ja się leczę. Ja nie biorę auta. Ej, chcesz jakieś bandaże może?
Paweł, gościu, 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 gościu tam jest. Dzięki, bo ja nie mam HP. Ja będę nam radził troszkę uciec. Dobra, widzowie, no mamy teraz drobny przypał, ale to nic.
Jakoś sobie damy radę.
Tak.
Ja idę po rękawice, ja idę po...
Ten film był nagrywany wczoraj. Paweł, bo ja mówię, jakby to byłoby jutro. Więc sorry, że wczoraj nie było, ale no nie było mnie w domu przez pół dnia, a nie miałem czasu nawet nagrać
O fuck, chłopy na górze, chłopy na górze.
kawałku.
Ja mam 3 HP.
O, żeś ty.
Jakiś bambik. Jakiś spocony bambiczek. Nie, no nawet nie! Przecież ty nie masz HP, no nie bij go, bez sensu.
Ej, no, aha, ja mu zasadziłem bombę z kuszy, a chłopowi nic.
No bez sensu, uciekaj. Uciekaj.
Mam laga. Znaczy miałem.
Ja mu oddam medalion. Aha. Jak?
To był ten anonimowy jakiś. Dobra.
No mogę się uciec rękawicami.
Paweł myśli, że to jest takie proste. I nie komentuj, bo to się nagrywa.
Nie.
Sorry widzowie, wiem, że to było bardzo krótko, ale no... Ja mam czasami drobne lagi i mi pad się wyślizguje i dlatego wyłączyłem mapę niechcący. Często tak mam. Więc mam nadzieję, że mnie to wybaczycie. Więc teraz ta kolejna runda będzie troszkę lepsza, mam taką nadzieję. Spróbujemy zdobyć lepszy loot i więcej killi i nie zginąć. Próbować nie zginąć w ogóle. I w ogóle dziękuję, że to oglądacie.
I macie
I wejdźcie w link w komentarzach i zasubskrybujcie BluePizza.
gacie po gacie.
No, piszcie Konrad. Nie będę podawał imienia i nazwiska, bo ty wiesz, że nie zmieniło mi się nazwa? I to powierzchni bardziej nie zmieniło.
Nikt ci się nie zmienił. Nikt ci się nie zmienił.
No, zmienił mi się, zmieniłem nick i nazwę.
Nazwę tylko można zmienić. Najpierw.
Ja nick i nazwę zmieniłem i mam nadal to i to od wcześniej.
Nie, bo to trzeba zrestartować. Dobra. To tak, lecimy teraz od razu na Nitrodrom. Niż Paweł Nitrodrom.
Nitrodrom.
Paweł robi te kręgi, znaczy Pizza robi te kręgi, a ja będę czekał na bossa z C4 i pistoletem maszynowym. Szybko rozwalimy bossa. Weźmiemy mityka i medalion. Pójdziemy na maszynistkę, później spróbujemy jeszcze Megalodona i wyspę, tak żeby każdy z nas miał cały ekwipunek w medalionach albo cały ekwipunek w mitykach. Jak to nam się uda, to będzie przemocne i spróbujemy w ogóle nie zginąć.
No, ale jest bateria, no nie.
Tak jak mówiłem wcześniej. Dobra. Parę skrzynek, dobra. Na dole mam.
Nie mam ogólnie tutaj ludzi. Ja tam już lecę do ciebie.
Dobra, no to... Dobra. A w ogóle gdzie... Aha, ty aż tam poleciałeś.
No, jestem obok ciebie.
No właśnie wiem, widzę to. Dopiero. Dobra.
Dobra, C4 mam.
Ekstra.
6, 6 C4.
A ja mam gościa przed sobą.
Dobra, ja mam 6 C4.
Dobra, ja biorę samochód i go sobie ulepszamy.
Dobra, już weź tam jedź przez te kręgi już.
Dobra, wezmę sobie tylko jakiś samochód, Paweł, na przykład. Dobra.
Ja zabiję te boty wszystkie. Te zbambiczałe boty. To jedź przez te kręgi.
Gość, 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 gość. A nie, to bot. Nie no, w ogóle boty mogą mieć nitro.
Ja będę niszczył boty. Ej, już jest ten.
Aha.
Rymuszała, nie trzeba.
Dobra.
Oko, no to fajnie.
No to ja biorę karabin i już...
Ja jeszcze otworzyłem torbę. Ej, nie nawalaj, nie nawalaj jej, nie nawalaj jej. Jej muszę tutaj podłożyć pod nogi C4 mnóstwo. I musi być ogromny wkład. No, dawaj. Dawaj, ja biorę medalion. Tak jak wcześniej było.
Dobra, ja się nie mogę sobą.
Ja się mam loa.
Ja nawalam z karabinu.
Ej, mam loa, mam loa, mam loa, pomóż, pomóż, proszę cię, pomóż. Mam Mam 1 HP, mam 1 HP. Mam 1 HP. No chłopy tu przyleciały.
Spokojnie, to bot.
Chyba. Albo nie, nie wiem. Chyba chłopy tu przyleciały. Daj mi tyka. Znaczy medalion, sorry, medalion daj.
A ty amunicję, ty amunicja.
Daj medalion. Zaraz ci dam amunicję, bo muszę się najpierw uleczyć. Muszę najpierw się uleczyć, ja mam 1 HP.
Dobra. Właśnie.
Zaraz ci ją dam.
Mnie przy okazji ulecz. Dobra. Ja jestem już.
Masz jakąś aptekę, coś w tym stylu?
Nie, nie mam.
Nie masz.
Dobra, otwórz to lepiej. Ej, dobra, jak ty mnie podsadzisz pod automat, to ci kupię aptekę.
Nie trzeba, będę wierzył w to.
A no, bo dobra. To tak, jedziemy na maszynistkę.
Nie chcę mi się leczyć.
Teraz?
Czekaj, czekaj. Dobra.
Zaznaczyłem cię.
Ale ja na Megalodona nie mogę jechać. Nie mogę chłopów wywalać.
Dobra, Paweł, no to ja wezmę medalion i mityka, a ty będziesz tam czekał mi na ratunek. Tylko.
Ja biorę mityka i nie mogę nikogo bić na tej miejscówce.
Na maszynistce?
Ja biorę mityka jeszcze. Nie, na Megalodona.
Maszynistkę klepią. Maszynistkę chyba klepią za chwilę.
Oni już zabili maszynistkę. Tylko oni mają loła ci ludzie.
A.
Oni na pewno mają loła ci ludzie. To tu jakiś bambik. Dobra, tam jak tam są ci ludzie prawdziwi z A nie, maszynistka żyje.
No mówiłem przecież.
Dobra, git.
Dobra. Ja już lecę tam tyrolką i ją zabijam. Dobra, ja jestem już przy maszynistce. Ej, ona w ogóle poszła gdzie indziej. Klepali ją chyba. Ależ, dobra.
Ja biorę mityka. Ja biorę mityka oczywiście, dziękuję.
Paweł, możemy zrobić tak, że jeden z nas będzie miał tylko mityka, a drugi tylko medaliony.
Nie, ja tak nie robię. Ja tak nie.
Ludzi się klepią. Niedaleko. Powalony jeden.
Jakiś...
Drugi.
Dobra. Mnie jakieś kurde boty biją. Tylko ja biorę z niego aptekę z tego gościa, dobra.
Pomóż, pomóż, pomóż. Zagapiłem się i... O, dobra, kill.
Gdzie? Nie ma żadnej apteki, naprawdę, do żadnego gościa. Naprawdę żadna apteka. Ci ludzie naprawdę są jacyś... O dobra, mam aptekę i nie trzeba iść.
A mogę amunicję twoją, bo ja już nie mam.
Tak.
Dobra, dzięki.
O, rakiety to.
Tylko że ta jest Polka, nie, to będzie tak radę.
A, tak sobie też. Ja idę na motwor.
I lecimy tam, i ja biorę medalion.
Gość, gość, gość. Ście nawet.
Jasne? Ja biorę medalion, jak coś. Stąd. To ja biorę
Dobra, ja biorę tamte dwa mityki. Paweł, pamiętaj, ty czekasz przy przyczółku, a Paweł wie, że ci się to zresetuje. To zadanko dnia.
Nie, to nie jest zadanie, to jest zadanie fabuły. Zadaj obrażenia przeciwnikom danego levelu
O! Jakiegoś gracza niechcący powaliłem.
I na potworny przyczółek też nie. Tak, na potworny przyczółek nie mogę.
Dobra.
Ani na...
Kolejne dwa free kille. Dobra, Paweł, ja rozwalę tego bossa, bo boss tobie też się liczy.
Nie, to zadaj przeciwnikom.
Ale no, boss to przeciwnik.
To nie jest przeciwnik.
No jak go zaatakujesz, to jest twoim wrogiem. Jakby byłoby wrogiem graczom, to by miałoby to już jakikolwiek sens. Dobra. Nie kłóćmy się, rozwalajmy już tego bossa. Ja biorę mityki. A, musimy poczekać, aż on się przemieni. Dobra. To... Dobra. Dobra, Paweł, możemy zrobić taki... Halo? Halo? O. Przepraszam, widzowie. Mamy delikatne usterki w formie kontaktu. Dobra. Proszę, wybaczcie nam, ale no mamy czasami takie problemy. Dobra.
Dobra.
To tak, możemy zrobić tego trade'a, proszę. Ja ci mogę dać ten medalion, a ty mi dasz, masz, no proszę, no Paweł.
Nie. W życiu. Ja nie chcę.
A poczekałbyś tak na mnie?
A to nie moje auto. Ja biorę to terenowe auto. Ja biorę to auto.
No dobra. A nie chcesz już naprawdę tego medalionu.
Nie chcę, bo nie chcę, żeby ludzie na mnie ciągle lecieli.
A to może na mnie by lepiej, żeby lecieli.
Dobra, nie gadaj, ja wiem, ja mam auto terenowe.
Dobra, ja tutaj się leczę tymi kaktusami. Jeszcze samochód.
Ja robię dwa w jednym tak w ogóle. Tylko że mam full HP.
Mamy dobry lód, mamy dobre mega, mamy dobre rzeczy, więc jest giga dobrze.
To akurat prawda? Dobra. Teraz tu.
Ja lecę na bunkier tamten. Gdzie jest ten?
No nie, nie sprzedałem snajpera, a dałem snajper, no. Co to jest za scam?
Ja tam lecę i biorę jakąś kaserię.
Największy scam. Dobra, ja biorę... O. A ja potrzebuję... Ja zaklepuję sobie snajperkę. Dobra, to tak.
A ja tam biorę te dwie skrzynki tam, co są, wiesz, które. Bo ty masz mityki, więc mi się bardziej... O, ludzie, no ludzie, no to super, kur.
A mi się zaklinował samochód.
Ej, ja tych ludzi biorę, ja tych ludzi biorę na klatę.
Dobra, Paweł, ja do ciebie lecę, bo nie ten bus tak... No, aha, rozumiesz? A nie, bo tu ludzie wy... Ej, chodź szybko mi pomóż.
Mnie właśnie dojeżdża jakiś bambiczek w aucie.
Proszę, chodź. Tam...
Więc obawiam się chyba, że tak, dobra, lecę. Lecę.
Nikogo tutaj nie ma tak w ogóle.
No to fajnie. No, nikogo tu nie ma.
No nie wiedziałem! Na przykład.
No to fajnie. Super.